Witam serdecznie. Dzisiaj mamy coś takiego, testujemy sobie, zobaczcie, tempomacik specjalnie. Golf 7 2000, że tak powiem, 19 rok. Ustawione 180, żeby było. Nie wiem, czy widać, widać chyba. I jedziemy, że tak powiem, bo auto miało jakąś chyba kiedyś kolizję, bo widać, że drzwi były ściągane, coś i tam czasami wywalał błąd, a po drugie w parametrach była odchyłka tam kilka stopni. Klientka chciała to skalibrować, no i teraz testujemy, no ale działa dobrze, bo on czasami coś tam się gubił. No i co? Jak będziecie potrzebowali pomocy, to łapa w górę, to zapraszam do kontaktu i będziemy robić. O, pięknie hamuje autko przede mną. Cały czas specjalnie jest ustawione 180, żebyście, o, hamuj napisał.